O Tigrze i o Pumie mają wiele wspólnego, zwłaszcza tył. Taki półokrągły tył wydaje mi się bardzo podobny. Stylizacja boku nadwozia Pumy jest już zupełnie inna. Proszę zwrócić uwagę na te przetłoczenie, które idzie wzdłuż całego samochodu, unosi się ku górze, to nadaje sylwetce auta taką, taki postać, taką postać klina, dyna-, widać taką, taką dynamiczną, agresywną sylwetkę. To auto ma wiele wspólnego z Fordem Ka, zwłaszcza jeśli chodzi o światła. Atutem każdego sportowego samochodu jest silnik. Zobaczmy, co jest pod maską Pumy. Do napędu Pumy używana jest właściwie jeden, jeden silnik. Jest to szesnastozaworowy silnik o pojemności jeden i siedem dziesiątych litra i mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych. Zastosowanie zmiennych faz rozrządu pozwoliło w tym silniku bardzo spłaszczyć moment, jak mówią kierowcy. To znaczy moment nie zmienia się prawie od prędkości obrotowej półtora tysiąca do mocy maksyma-, do prędkości mocy maksymalnej, czyli sześciu tysięcy, sześciu i pół tysiąca obrotów. Dzięki temu możemy jeździć tym samochodem nie zmieniając tak często biegów, co ma duże zalety, zwłaszcza przy jeździe w mieście. Zajrzyjmy do bagażnika Pumy. Myślę, że nie powinien być on zbyt duży. No, okazuje się, że nie jest taki, nie jest taki mały, jest dosyć głęboki, a jego objętość można jeszcze powiększyć, kładąc oparcie, oparcie tylnego siedzenia. I tu rzecz ciekawa, zaczepy mocujące oparcie tylnego siedzenia zwalniane są nie przy oparciu, a takimi cięgnami tutaj właśnie proszę spojrzeć. A gdzie jest tylne koło? No, okazuje się, że tylne koło w tym samochodzie jest umieszczone pod spodem. Prezentację wnętrza Pumy zacznijmy od siedzeń. Jak to, w sam, jak to zwykle bywa w samochodach sportowych, takie siedzenie powinno być, jak to mówią kierowcy, trzymające na boki. Tu okazuje się, że oparcie jest dobrze wyprofilowane, na zakrętach nie będziemy się przesuwać, ale siedzenie w tym miejscu, to siedzisko jest dla mnie zbyt wysokie. Opiera mi się udo i nie, niestety noga wisi mi w powietrzu. Kierownica, jak przystała na auto sportowe, jest niewielka i taka, jak mówią niektórzy, ukształtowana anatomicznie. Proszę popatrzeć, ona się składa jakby z dwóch różnych materiałów. Ta część, gdzie trzymamy zwykle ręce, to jest skóra i to jest przyjemne w dotyku, nie ślizga się. Bardzo oszczędny jest zestaw wskaźników. Tarcze, jak w każdym rasowym samochodzie sportowym, na biało. Niewielki obrotomierz, szybkościomierz i wskaźnik ilości paliwa oraz temperatury. I to właściwie wystarcza. Jak popatrzymy na centralną część deski rozdzielczej, to ona bardzo przypomina w stylizacji Forda Ka. Wygodnie w Pumie może jechać tylko kierowca i pasażer. Z tyłu miejsca nie jest za dużo. Co prawda wchodzi się do tego samochodu zupełnie nieźle, bo pochyla się oparcie i fotel się jeszcze przesuwa. No trochę z kłopotami, ale jak już wsiądziemy do środka i cofniemy z powrotem fotel, to miejsca na nogi nie ma. Chyba że dla małego dziecka.
Zawieszenie Pumy zostało przeniesione z Fiesty i muszę przyznać, że konstruktorom Forda udało się sprytnie połączyć dwie różne charakterystyki zawieszenia. Zawieszenia samochodu, który jest wygodnym autem i jego zawieszenie powinno być łagodzić wszelkie nierówności drogi. Z zawieszeniem samochodu sportowego, które powinno być twardsze, powinno dawać możliwość dynamicznej jazdy. Zmieńmy kolejny bieg. W kilku samochodach, które mieliśmy okazję jeździć, nawet takich usportowionych, skok dźwigni biegów był nieco za duży. W tym aucie udało się dobrać taki skok yy, dźwigni zmiany biegów, iż ma się poczucie, że jedzie się autem naprawdę sportowym, autem, które pozwala dynamicznie zmieniać biegi. I zobaczmy, czy prawdą jest, że tym autem można spokojnie jeździć na czwartym biegu już od prędkości obrotowej tysiąca pięciuset obrotów. Włączyliśmy czwarty bieg. Mamy tysiąc pięćset obrotów, o jeszcze nawet troszeczkę mniej, troszeczkę mniej, tysiąc pięćset obrotów na obrotomierzu i rzeczywiście auto bez protestu spokojnie, bardzo płynnie przyspiesza, ale dopiero teraz prawie przy trzech tysiącach obrotów czuć wyraźne przyspieszenie. Czyli rzeczywiście ten moment zaczyna się od tysiąca pięciuset obrotów, ale nie jest to moment maksymalny, a jedynie jego osiemdziesiąt pięć procent. I tyle pierwszych wrażeń z jazd Pumą po francuskich drogach. Jak auto to trafi do Polski, przedstawimy Państwu pełen test. Ja o tym samochodzie, panie Jerzy, mówiłem dobrze. Pan będzie mógł pomarudzić, jak ma pan to w zwyczaju. Ale wszystko się wyrówna.
Proszę Państwa, trudno sobie wyobrazić, żebym ja zadzierał.
Ale nie.